Cześć, witam was w kolejnym odcinku, znaczy w pierwszym odcinku z serii Szybcy i Wściekli. Super, to nazwę wymyślił mi Filip, dzięki Filip. O, tak powinien pokazać, nie tak, tylko tak. Dobra, no właśnie cię rozbiłem przed chwileczką. Yy, także dzisiaj z tej okazji zagramy sobie na karierze tego rajdowca. Także my sobie zacznijmy może gdzieś tutaj jest najwięcej o tych, tych ludzi. Także właśnie mój kolega Max, dzisiaj sobie z, z nim zagramy w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy jutro, może jutro, może... Nie, jutro. No nie wiem. Ale także jadę. No cóż poradzić. Dobra, to trzeba... Właśnie nie lubię tego, jak się oddala kamera nagle. Ale czekaj, jak się miał kamerę na jedną osobą, o tak. Ja, piszcie w komentarzu, piszcie w komentarzach wyzwania do Minecrafta i do Need for Speeda. Może je przyjdę, może je przyjmę, może je nie przyjmę. Patrzcie, wolicie kamerę jednoosobową, czy... Yy, znaczy, ten, yy, przednią czy tylną? Ja wolę tylną, bo patrzcie, lepiej się gra na tylnej. Pewnie wy też wolicie tylną. Rzadko ktoś lubi te. Właśnie wszystkich wyprzedzam. Super. Nawet będę pierwszy może takim słabym autem, bo mam taki słaby ten. Nie wiem, bo ja rzadko nie gram na konsoli. No to teraz jak zaczynam nagrywać, to, to się staram dla was. Jakieś openingi może zrobię, nie wiem. Z tym. Yy, o Jezu, o Jezu, o Jezu, z tym. Yy, z tym Filipem. Może na jego telefonie otworzymy sobie skrzyneczki. Z C S a, no nie wiem, wiadomo. Yy, nie wiem, czy się zgodzi. W ogóle nie wiem, czy Filip jutro będzie, bo moja mama musiałaby się zgodzić. Ale my sobie ogólnie jedziemy najpierw. Patrzę jakiś czas, żeby mi się nie włączyło. O kurde. Ej, przyjmij, czekaj, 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 no R jeden, R jeden, R jeden. Aha, tego nie wolno przejąć, do którego można przejąć? To jest ogólnie z wyścigu, to jest wyścigu. A nie, bo to jest... Ja teraz mam wyścig. Aha. Jestem na razie drugi. Na dwa. No nie drugi na dwa. No nie wiem, na ile jestem drugi. Co? Pościg? I ja mnie zostawili na pastwę losu. Nie. Co im mówię? Pościg? O kurde. Czym się dogania mnie z tyłu. Patrz na mapkę. Jak jeździsz, baranie? O kurde. Dobra, mam nitro, to wykorzystam to nitro teraz. Dobra, puścimy nitro.
Gdzie ono jest? A dobra, ucieczka. Uuu, uciekłem, także spokojnie. Subcio. O kurde, pościg wznowiony! A się zatrzymałem. O ja, po mnie. Już po mnie. Stuknęło mnie. Szybko, Mati też. O nie! Zawrócił. Dobra, mamy czas trochę, mamy trochę czasu. O kurde, krytyczny poziom z tych, no dobra, najpierw mu trzeba ucieknąć. Znaczy, jemu, jej. Eee, gdzie ona jest? Ucieczka, pościg wznowiony. No właśnie, to jest takie dziwne, że ucieczka i pościg wznowiony, no. Trochę to głupie. Dobra, to policja się powinna... O, ucieczka, dobra. Także, moi drodzy, yy, no dobra, może nie, to tutaj jeszcze trochę podciągniemy tą atmosferę. I patrzcie, na wydarzenie przerwane. I patrzcie, na koniec sobie rozbijemy samochód. A może nie. Wejdźmy do garażu. Czekaj, o nie, policja, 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 tu jest posterunek policji. Dobra, to wracamy do garażu. Szybko, szybko, szybko. Wracamy do garażu. Yy, sorry, bo ktoś do mnie dzwonił, to nie odebrałem. Także, moi drodzy, to było na tyle. Lajkujcie, subujcie i jak dacie dużo łapek w górę, to będzie nawet może dwa odcinki z Filipiem. Także łapkujcie i subskrybujcie. Cześć!